Dzień dobry, 6 grudnia. Paulina prosiła mnie, żebym rano nagrała, zanim jeszcze Livia będzie z nią spała. I tak, tu mam przyszykowany prezent dla mojego taty. Takie słodkości w buciku i taki zestaw kosmetyków dla mojego taty na Mikołaja. Teraz Wam pokażę, co tutaj się zadziało. Tu mamy prezent dla Liwci. Mikołaj już był. Tutaj w bucikach są powkładane słodycze. Teraz tak. Tutaj siedzi i obserwuje. Oj, spadła jej ta rolka. W każdym razie tu ma rolnetkę, elf psotnik. Tutaj elf z lalkami siedzą i czekają na rozpakowanie prezentów. A ten dobrał się do mleka i babeczki świętego Mikołaja.
Jest wiadomość w skrzynce. A w ogóle to dzień dobry, Liwuniu.
Dobra, czytamy. Dziś Mikołaj, sprawdź, czy zostawił prezent dla ciebie. Odszukaj nas i ciesz się tym dniem. Czy Mikołaj był?
Trzeba sprawdzić, czy był, nie?
Idziemy zobaczyć. No, kapcie mi mój mąż zostawił, jak miło z jego strony.
O, są elfy. Ja robiły.
Co znowu narobiły? Co tu się działo? Był ten Mikołaj?
Patrzcie.
<laughs> Prezent ci zostawił.
Patrz, mamo.
Wszystkie elfy i lalki czekają na niego.
Zobacz, jak elfy posiadały z lalkami i czekają, żebyś pokazała, co masz w prezencie od Mikołaja.
Musimy roztargać to. No, rób dziurkę, targaj, bo to twój prezent. No, ciepnij. No, tu teraz od góry, no. No. Targaj, targaj. Aż się te elfy z Mikołajem napracowały.
<laughs>
Co to tu jest?
Co on ci tutaj naprzynosił, ten Mikołaj, w tym roku?
Czego tu zacząć pierwszego?
A babki.
No to wyciągaj.
Zabawek ci naprzynosił?
Tu zobacz. Co to jest?
Lalkogami.
Ja nie mogę. Skąd on wie, że ty to oglądasz?
No bo pod list pisałam do Mikołaja.
I to wszystko chciałam.
No to jest jakaś chyba poduszka, pufa. A zobaczymy, co to jest.
Obrazek.
Obrazek? Ej, to nie jest chyba obrazek. To jest chyba jakaś pufa do siedzenia, wiesz?
Zaraz otworzymy i zobaczymy.
Nogami. W środku jest.
Gabi. Lalka.
Podoba się?
O patrz, lody i cukierki.
No, buty wsadził.
No, w bucikach ci zostawił. Coś na słodko. Ty mu zostawiłaś babeczkę i mleczko, a on ci zostawił coś na słodko, tak?
Ja bez słodkiego. I co tam jest?
Ja.
No zjadł.
Albo elf zjadł, nie wiadomo.
Albo elf, bo elf jest brudny, nie wiadomo.
Nie wiadomo, kto zjadł.
Co tam jeszcze masz w tym pudełeczku?
Miau, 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 miau. <laughs> Zobacz, jaka miau, miau. No i co jeszcze masz? Ty, no Liwka to jest tylko jeden.
No Liwka, wypakowuj ten swój prezent od Mikołaja, tą paczkę swoją. I ona nie wie, w co ręce włożyć.
Gabi już jest.
<laughs> Poszła ślady rozetrzeć.
Zostaw mu buzię, potem wytrzymy, choć prezenty odpakujemy.
Nie.
Nie.
No widzisz, to jest pufa.
Na prezenty. I na gadżety Ływki.
I ciocia Lina.
O Boże! I ta ciaciulina.
Lilka.
Mamy już pufę, teraz mamy ciastolinę.
Możesz siadać już. Masz pufę.
Wypróbuj.
Razem z Gabi musi.
<laughs> Papier jej się przykleił do chapcia.
Posilała mamusia pupsie.
No, poskładałam ją.
Masz teraz swoją pufę, tak? Do siedzenia. No ale co, zobaczymy, co tam dalej w tym prezentach jest, czy nie.
No ale to już to jest całe wielkie pudło.
I to jest wszystko dla ciebie przecież.
To jest wielkie pudło.
Jakąś masz, widzę, toaletkę swoją.
O Jezu.
O Jezu.
Masz swoją toaletkę.
O.
Będziesz mogła swoje kosmetyki, które wypakowujesz z kalendarza, wkładać.
Co tam jeszcze masz?
O Jezu.
Jakiś łańcuszek i pierścionki.
Biżuterię dostałaś, tak?
Bransoletka. Zaraz ci ją odpakuję, ale coś tu jeszcze jest.
Będzie.
Do malowania masz swój pędzelek.
O Jezu.
Liwki ulubione słowo o Jezu.
Powiedziałam o Jezu, takie.
Ale ty zobacz, tam widzę, że Gabi ma domek też.
Ładny.
Nie otworzę tego.
No.
Normalnie Mikołaj tak to popakował wszystko. Jak Liwka stała, to pierwsze co, to mu coś ci się śniło. No, tak, święty Mikołaj. To jest bransoletka.
Bransoletka.
To jest naszyjnik. O.
O, jaki masz piękny, z kotkiem.
Jeszcze pierścionki.
I bransoletkę też masz taką na siebie. Piękna bransoleta.
Wow.
I pierścioneczki na paluszki.
I jeszcze jeden. Też o.
Na drugi.
Nie, ona chce tak.
Aha, oba chcesz na jednym?
No i dobrze, no co my tu jeszcze mamy? I wuniuś.
No, przełóż sobie na drugi, <laughs> na kciuka. No Liwcia, no. Zobaczymy, co nam jeszcze masz w tym pudełku. Masz biżuterię, masz fajną toaletkę.
Z lalą?
Tak.
Ja nie mogę.
Nowa koleżanka do domku.
Jeszcze pieska będzie miała własnego. A ten piesek to jest taki nowoczesny, bo ma, widzę, że wózek nawet dla siebie.
Do toaletki będziesz mogła sobie włożyć.
O.
Kokardki.
No tak to jeździ trochę. Coś tu niewyraźnie. Dobra.
I ma koszyk.
No.
I piesek.
Może. No i może jeździć w koszyku. Babcia. Oj, lala jest w ubranku.
Pudełeczko.
Ładny.
No to dobrze, to już wiemy, ciocię wiemy, Gabi wiemy. To będzie bardzo długi film.
No ale Liwa, no co tam jeszcze masz? Że masz pędzelek do malowania mięciutki z stitchem.
<laughs>
No i co tam jeszcze? No zobacz, jeszcze jest pełno dużych pudełek. Ja nie wiem, co tam jest. No weź no zobacz.
Liwuś, rozpakujesz to do końca?
Bo filmik będzie trwał 3 lata.
Później się będziesz bawiła. Rozpakuj teraz. Do końca.
Kociek z domu.
Koci domek Gabi masz?
Tak.
I miał, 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 co, kto tu jest? Tu jest co?
Gabi.
A tu?
Banduś.
A tu?
Edzian kotka.
A to?
Hakotek.
No, to zaraz ci otworzę, to poczekaj.
Bambuś.
Wypakuj wszystko, no. Ale zobacz, tu jeszcze masz 4 pudełeczka. 3 pudełka, przepraszam. Jeszcze nie myślę. Coś z ciastoliną, jakiś piekarnik łakotka? Co tu jest? Kuchnia łakotka, zestaw z masą plastyczną. Tu widzę, że jakieś te foremki mamy, jakiś piekarnik. Te foremki, to pewnie do tego była ta ciastolina tutaj. No i co tam jeszcze jest? Pokaż, ja ci zaraz będę wszystko otwierać.
A żyło o mnie tata.
Marzyłaś o takim aucie dla lalek?
Tak.
Wow, nawet pasy są. No i co tam jeszcze? Ostatnie jakieś pudełeczko jest. Co tam jest? Pan dla laleczek dużych.
Nie, to dziki.
Teraz będą miały tatę.
No. W końcu. To co, otwieramy wszystko teraz.
Tak.
Okej. Okay.
Siądź sobie na pufie.
To jest mi usia.
To jest Kevin. To nie Ken, tylko Kevin. Też mi się tak wydaje, że Ken. Co ma takie śmieszne? Dobra, już nie ma nic śmiesznego. Ja mu zrobiłam rewię mody własną. Proszę, Ken. Dla lalek. Też miałam kiedyś Kena, tylko blondyna. To była przepowiednia mojego przyszłego męża. <laughs> Blondyn.
Ciąga gacie.
No już ściąga gacie?
Tak. Bluzkę.
Zabiera się do roboty. <laughs>
Mój Boże, te Keny to teraz szybkie są, chłopaki.
Jeszcze swoich dziewczyn nie poznał, bo siedzą z elfem, a
Tak, jeszcze nie powoził furą różową. Bo elf to jest szybki chłopak, on się tam nie pitoli w tańcu.
on już gacie ściąga. Widzisz, w taki sposób próbuje je zachęcić.
Lu, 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 lu.
Ściągając gacie. <laughs>
Powiedziałam, że czysty facet, no ale no.
Patrz, mama.
No, ale akrobacje robi. Trzeba mu furę wyciągnąć, jak po lalki pojedzie. Ała, ten palec boli, bo się rozcięłam. No ale nie nakleiłam plaster. Ale fula.
Ale fula.
O, moje ulubione druciki. Nie dziaduś zwiąż drutem.
Czemu jest klucz?
Drut, no żeby nie przemieszczało się autko w pudełku, wiesz? Dobrze, że nie ma taśmy izolacyjnej albo trytytki.
O Jezu.
O Jezu. Ale fura. On się tu zmieści w ogóle, ten ziomuś?
Ale ci ten Mikołaj naprzynosił, to nie już wiedziała, czym się bawić.
Ten ziomuś.
Czekaj. O, odepniemy pasy. Wsiada za kółko.
A kółko?
No, czekaj, zobaczymy, czy się zmieści, czy mu pantofelki <laughs> wejdą. Uff, udało się. Będzie mógł wozić swoje lale. Zapinamy pas i jedziemy na wczasy.
Nie!
Nie?
Lalka!
Która?
Którą dać?
Tą lodową.
Tą różową.
Tą w sukni balowej?
Tak.
Proszę.
Balonem.
Będzie pasowała, daj, pomogę ci je tu.
Będzie pasowała do auta.
Ale heco. Czy teraz ja to zapnę? Żeby nie wypadli. Bo jak Ken będzie szybko jechał. Kurde, on jest za duży, za duże bary ma.
<laughs>
Musimy tak na razie czekać, tu mu przełożę przez rękę. O, proszę. Rajdowiec znaczy się tego Kena. Ja zrobię trochę porządku tu. Coś tu jeszcze jest.
Jedziemy na małpek.
Do małpek jedą?
Tak.
Czyli do zoo.
Siła ją.
A, no tak jak w tym Chorzowie, tak?
Tak. Była Henia, ty i ja.
Też tak myślę.
I Henia.
I Henia była.
Co to mają?
Co?
Nowe autko.
Nowe autko, no.
O Jezu.
Domek mają.
Dziu, dziu.
Tu masz taki przenośny koci domek Gabi.
O Jezu. O Jezu. O Jezu.
Ach, udało się. Teraz ja bez kawu, pito. Normalnie będę składać. To będzie trochę nam to zajmie.
Pitu, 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 pitu. Pitu, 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 pitu.
O, udało się. O, możemy zamknąć. Nie? Koci domek. Albo otworzymy. Nawet widzę, że winda jest. Proszę. Też kiedyś miałam Polly Pocket. Tylko inne były wtedy. Tu jest jakaś maszyna do szycia. To tu na razie ci poukładam. To są...
Nie tu.
Kurde. Tu coś jeszcze jest.
Maszyna. Tu będzie maszynka.
Mhm. Ciekawa jestem, kiedy się pogubią te małe elementy.
Już niebawem.
Dzisiaj już niebawem.
<laughs> Będą do wieczora zgubione.
Babcia, a czemu ty mikołajkowej kawy nie zrobiłaś ty dziś?
Bo ja się bardzo dzisiaj źle czuję, prawie konający, umierający.
O Boże drogi. O, tu są takie dziurki, one mają w nóżkach i możesz je przyczepiać.
Dobra, ja idę robić kawę.
Idź, rób kawkę. Zaczynamy akcję wędzenia. Karol już napalił. Teraz idzie po szyneczki. Zaraz go wam nagram i pokażę.
Czekaj, mięso włożę.
Aha, myślałam, że już niesiesz te szyneczki.
Zaraz, zaraz, muszę wiesz.
Karol, jaką ty masz zarąbistą czapkę. Pfuh. Dobra, to uciekam po konewkę, bo tu Karol na razie.
Nie, psy.
Tata idzie.
Co, szyneczka, co?
Wow. Czekajcie, ja chcę to nagrać. Pierwsze wędzenie pana Karola.
Odsuń się, <laughs> jedna i druga. No nie pierwsze wędzenie, pierwsze na tej wędzarce.
No tak, no tak.
No.
Ale na swojej własnej.
Na swojej własnej. Nie za nisko?
Tam w tym dymie jest.
Nie, nie.
A tu są główne zainteresowane jedzonkiem.
Uff, szczypie po oczach.
No, szczypie, szczypie. Dobra, idę pomóc Liwce. Także babcia wiem, że ogląda moje vlogi, więc babciu, Karol zaczyna wędzić. Chociaż zobaczę to dopiero jutro. Czyli w niedzielę. No ale Karol wędzi. <laughs>
Dobra, Paulina, otwieraj te kalendarze.
Przeczesały się już tam za mną? Dzisiaj Liwka ma znowu żel pod prysznic. Nie, to czemu my miałyśmy żel pod prysznic?
Wczoraj myśmy miały.
Ale jest pewnie zaklejony, więc na razie go nie będę otwierać. Nie czuć zapachu. Trzeba by było oderwać. Czy chcesz też jakiś otworzyć?
A mogę?
No to ten nasz otworzysz. Proszę.
Już dawno tego nie robiłem. To który dzisiaj szósty?
Szósty. Dziś Mikołaj. Ho, ho, ho. A ja też się tak dałam nabrać.
No.
No dzisiaj coś małego będzie.
No i gdzie jest szóstka, ósemka?
No bo zrobili granatowe.
Bordowe, nie granatowe.
No tu jest szóstka.
Bordowe. Delikatne. Widzisz, widzisz, z czym ja się muszę mierzyć na co dzień. Tak będzie do oderwania to. Żeby mocno nie... O Jezus, ten peeling do ust. Będzie. Ha, widzisz? A ja muszę w pazurami. Jak coś, to sobie nóż weź do podważenia. Nie. Jeszcze liwusi otworzysz. Peeling do ust. Też wegański.
Możesz sobie usteczka spilingować.
Teraz to nie. Tu jeszcze z liwki. Te grześki otwórz, wiesz?
Ty miała takie później delikatne wargi.
A dziś Mikołaj.
Tu jest szóstka.
A Grześki to są ten, tylko chyba inne smaki.
Chill out.
No. No. <laughs> Czyli tata wrócił do domu. No i dobra, to mogę się od razu jej zanieść. Pokazać jej, że ma dzisiaj Grześka.
To zaniesiesz jej.
Aha, ja mi pokażę. Także dziś będziemy peelingować usteczka.
Mhm.
I przychodzimy się pożegnać w ten mikołajkowy wieczór. Przed nami jest szynka, ale to Karol Wam nagrał i pokazał szyneczkę, jaką uwędził. Mama wróciła z kościoła.
Po rekolekcjach?
Tak, a jutro zapowiada nam się wyjazd do cioci na Mikołajki.
Tak.
To idziemy do...
No i zabierzemy Was ze sobą.
Ja jeszcze nie pokazywałam, co Julce naszykowałam na Mikołajki, to więc jutro będę mogła pokazać.
No to jutro pokażesz. A ja wkleję zdjęcie, z nagranie Piotrka, co tam ciekawego dostanie.
Także my Wam już mówimy dobranoc. Zapraszam ja.
Dobranoc czy miłego dnia? No, oni to może rano zobaczą.
Dobranoc. Ale my idziemy teraz spać, to my mówimy dobranoc.
A będziemy spać, a dla Was miłego dnia.
Także zapraszamy nadal do lajkowania, subskrybowania i do komentowania.
Dokładnie, wszystko czytamy. Pa, pa.